Zamykam auto i do boju.
Fotogeniczne.
Wkurzone. No, piękne. To zdjęcie na miniaturę robimy zaraz.
Ten już byczy.
To na razie jest największy z dzisiejszego wyjazdu.
Dzisiaj.
Najarzył się jak skurczybyk. Niby taki mały okoń, ale patrzcie, jak rozdziabił paszczę i...
w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Ryby, ryby, ryby. Witajcie. Dzisiaj nietypowo, bo nie z samochodu. A tak pomyślałem, zawsze za każdym razem zaczynam z tego auta, to dzisiaj już z miejscówki. Ostatnio tutaj skończyłem film, dzisiaj tutaj zaczynam. Rzeka Strug, wędkarstwo spinningowe. Piękna pogoda po prostu. Jestem w rozpiętej kurtce, cieplutko. Okonie. Dalej chyba ostatni raz w tym sezonie. Jeżeli taka pogoda się utrzyma w tym tygodniu, to namówię chłopaków i pojedziemy na Federa i na Spławik, bo się po prostu stęskniłem. Zestaw mam zrobiony z ostatniej wyprawy, także nawet nie muszę się, że tak powiem, gimnastykować. Małe poproszki. Romek już przyjechał. Ja, dzisiaj są święta jeszcze, nie? Także musiałem się wyspać na spokojnie. Dlatego takie opóźnienie. Zamykam auto i do boju. Stwierdziłem, że wyśpię się. Bierze coś? Od rana jesteś?
Od siódmej.
Od siódmej?
No.
Ja wiem, gdzie biorą, bo wczoraj byliśmy.
Cztery, cztery okonie i jedna obcinka.
A, czyli to, no coś, coś się dzieje.
Nie, no coś się dzieje, no ale to wiesz, no, no.
Aha. Palczaki?
<laughs> Nie no, ja już tak, wiesz, czekam na was, bo może później na górę pójdę.
No pójdziemy. Romek przyciął pierwszego okonia. Bohatera.
Kłoń czy kłoń?
To jest samica.
Kłoń czy łokoń?
Samiczka.
Ja jeszcze na pompę.
Widzisz, ona jest zupełnie inne kolory nawet ma niż te, co występują w tych wyższych partiach. Jak później pójdziemy, to zobaczysz. I takie oczy zmęczone ma.
Gdzie, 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 gdzie? Gdzie?
Dobrze się wystraszył.
O. I jeszcze tarło mają, bo jest napompowane. Uciekaj.
Kolejne branie.
Nie minęła minuta. I ten już
Ten z daleka przyszedł.
mniejszy. A może ja wiem, czy mniejszy.
Też nabite. Samica chyba też, nie?
Ono takie wiesz.
No, klasyka.
No, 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 no. A się straszą?
No wiesz. Wkurzone.
Popatrz, fotogeniczne.
Wkurzone.
Kolejny. Też ładny, nie?
No, no, zaraz cię wypuszczę.
Aha. Piękna po prostu.
Uciekaj.
trzy zero, Romek.
<laughs> No.
O.
Słuchaj. Sprawdza się. <laughs> O, ten już coś.
Kolejny okoń.
Ten już byczy.
O, o kurde. To zdjęcie na miniaturę robimy teraz.
Ten już byczy.
Jaki wybarwiony w ogóle, nie? To też samica.
Wiesz. No nie rzucaj się, nie rzucaj.
Też samica. To na razie jest największy z dzisiejszego wyjazdu.
Dzisiaj.
Samiczka, bo to ona. Cały czas na pierwszej miejscówce jesteśmy i jak widać...
I cały czas na jedną, na jedną i tą samą przynętę. Ten czterysta? Jedna?
No, no właśnie.
Brzydko głowa nie boli.
A to jeszcze co najlepsze, to jeszcze nie jedyna. No dobra, później pogadamy. No i kolejna.
A, wędeczka pracuje. Nie ma to jak delikatny sprzęt.
Ryba walczy.
O przetrwanie. Nie bój się, na patelni nie wylądować.
Ona walczy o życie.
Tak.
Teraz biorą praktycznie spod drugiego brzegu. Jak widzicie, trochę trzeba poholować te ryby.
Jest drugi ładny.
O kurde. Ja nie wiem, czy jeszcze większy nie jest.
Eee, chyba nie.
Podobne te rozmiary mają, chyba z jednego rocznika są, nie?
Tak.
Ale stawko konkretnie.
Zadedykuję tego konia.
O! O proszę, jaki małe.
Ładny.
No.
Zaborkowi. Łów tam, chłopaku. Zatrzymał się. <laughs>
Pierwszy dzisiaj okoń na seledynowego paproszka. Mały niestety. Jesteśmy na zupełnie nowej miejscówce teraz. Tutaj praktycznie jeszcze wcześniej nie łowiliśmy. Najarzył się jak skurczybyk. Niby taki mały okoń, ale patrzcie, jak rozdziabił paszczę i, <laughs> i płetwę górną postawił. Dobra, wypuszczam go do wody. Pokażę wam tą miejscówkę, bo jest warta uwagi. Ale najpierw rybka. Poszła. Wołaj dziadka, zapomniałem ci dodać, kolego. No i co, zobaczcie sami. Rzeka zakręca z prawej strony, na lewą dwa zakręty są, mnóstwo zaczepów, trudna technicznie, ale takie miejsca mi się lubią najbardziej. Idziemy sobie tak wzdłuż strugu, w górę. Bardzo ciekawe miejsca tutaj można zobaczyć, jak miejscowi sobie ładnie krzesełka ustawiają do łowienia. No takie zabawne, nie? Ale to nie widziałem tego, żeby ktoś pokazywał wcześniej na filmach, także może u was w regionie też takie są sytuacje. Jakieś widzicie opony, krzesełka, nawet krzesło biurowo się znalazło, także bardzo wygodnie musi być łowić na takim miejscówie. Kończymy. Wszystko co piękne szybko się kończy. Jak widzieliście, połowiliśmy. Romek zdecydowanie dzisiaj więcej złowił niż ja, ale to już chyba reguła się powoli robi, nie?
Nie, no czego.
Jak w końcu ci ja skopię tyłek tym łowieniem, no to <laughs> nie omieszkam wam o tym powiedzieć.
No. No, na pewno pokażemy to.
Najlepsze okonie były tutaj na tej miejscówce, co wczoraj odkryliśmy. Byliśmy w górę rzeki, niestety tam zdecydowanie słabo. Jeden okoń chyba, tak? Czy dwa?
Jeden tylko, jeden.
Plus zerwane zestawy. Im dalej w górę, tym więcej jest zaczepów i rzeka dużo trudniejsza technicznie. Krzesełka, rury, spustowe wody, <laughs> także kto tam ma ochotę się wybrać, to ciekawe rzeczy można znaleźć, ale to już wam pominę.
Tak.
I tyle. Zapraszam za tydzień w piątek dziewiętnastej premiera kolejnego filmu, bo weekend zaczyna się na kanale Łowcy w piątki o dziewiętnastej. Ryby, ryby, ryby.
Ryby, ryby, ryby.
Jak wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj. Kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Cześć.
Cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.